Koniec z papierowymi fakturami, koniec wysyłania mailowo faktur do kontrahentów. Już niebawem wchodzi KSeF, który wywróci wszystko do góry nogami. Pierwsze reakcje przedsiębiorców to strach i niepewność przed nowymi zmianami. Dziś postaram się wytłumaczyć, jak działa KSeF, jak z niego korzystać, jak przestać się go bać oraz jak my jako kancelaria możemy Ci pomóc w całej procedurze. Cześć, tu Marek Golec, jestem doradcą podatkowym i pomagam przedsiębiorcom legalnie płacić niższe podatki, by mogli rozwijać swoje firmy. KSeF – rewolucja, która zmieni reguły gry. Od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku Twoje faktury już nigdy nie będą takie same. Zamiast papieru czy P D F-a wszystkie faktury sprzedaży i zakupu trafią do jednego centralnego systemu, Krajowego Systemu e-Faktur. Możesz go sobie wyobrazić jak pudełko. Wrzucasz tam fakturę wystawioną klientowi, a on odbiera sobie ją bezpośrednio z tego samego pudełka. Brzmi prosto? Owszem, ale pamiętaj, że to pudełko nie należy do Ciebie, tylko do państwa. KSeF działa dobrowolnie od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ale od lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego stanie się obowiązkowy. Największe firmy wchodzą do systemu właśnie od pierwszego lutego, reszta od pierwszego kwietnia. Wyjątek mają tylko najmniejsze biznesy z obrotem do dziesięciu tysięcy złotych miesięcznie, które mogą poczekać aż do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Tyle, że nawet jeśli Twój obowiązek przypada dopiero na kwiecień, to już w lutym Twoi dostawcy, stacje paliw, telekomy, firmy energetyczne wystawią faktury tylko w KSeF. Dlatego już wtedy musisz być gotowy na ich odbiór. Na pierwszy rzut oka KSeF to zwykła cyfryzacja. W praktyce to rewolucja, bo Urząd Skarbowy dostaje wgląd w Twoje faktury w czasie rzeczywistym. Koniec z fakturami antydatowanymi, koniec z tłumaczeniami, że coś się zgubiło. Wszystko dzieje się tu i teraz. I właśnie dlatego powinieneś potraktować ten moment nie tylko jako obowiązek, ale jako szansę, żeby poukładać procesy w Twojej firmie. Bo jeśli nie zrobisz tego teraz, system i tak Cię do tego zmusi, tylko że w chaosie i pod presją. J D G w KSeF. Prościej niż myślisz, ale z haczykiem. Jeśli prowadzisz jednoosobową działalność gospodarczą, to do KSeF-u wejdziesz stosunkowo łatwo. Masz dostęp od ręki. Wystarczy, że zalogujesz się profilem zaufanym, e-dowodem czy podpisem kwalifikowanym. Nie czekaj do ostatniej chwili. Już od lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego Twoje faktury zakupowe od dużych firm będą czekać w systemie. Lepiej zalogować się wcześniej i sprawdzić, jak to działa. Co ważne, Ty również musisz wygenerować certyfikat w specjalnym module i przekazać go swojemu biuru rachunkowemu. Przynajmniej w naszej kancelarii tak to będzie działało. To jest złoty klucz, dzięki któremu Twoje faktury będą mogły spływać automatycznie do księgowości. Różnica między Tobą a spółką polega tylko na tym, że spółka wcześniej musi złożyć zawiadomienie Z A W F A do urzędu. Potem proces jest taki sam. Certyfikat, integracja i automatyczny import faktur. Jeśli wystawiasz faktury w Excelu albo w Wordzie, zapomnij o tym. Musisz mieć program, który potrafi wysłać fakturę do KSeF. Na szczęście większość liczących się dostawców już przygotowała swoje systemy. Warto sprawdzić to wcześniej, żeby nie okazało się w kwietniu, że Twój program nie działa. A kiedy już wszystko zadziała, pamiętaj, faktury są rejestrowane na bieżąco. Koniec z wystawianiem dokumentów po fakcie. To dyscyplina, która ma uporządkować też Twój biznes. Spółka w KSeF. Więcej formalności, większe wyzwanie. Jeśli prowadzisz spółkę, droga do KSeF jest trochę bardziej wyboista. Nie masz automatycznego dostępu jak w ramach J D G. Najpierw musisz złożyć zawiadomienie Z A W F A do Urzędu Skarbowego i wskazać osobę, która dostanie pierwsze uprawnienie. Dopiero ta osoba po zalogowaniu może nadać dostęp kolejnym członkom zarządu czy pracownikom. Całość da się zrobić elektronicznie, ale musisz trzymać się formalności i pamiętać o podpisie zgodnym z reprezentacją spółki. I tutaj znowu nie chodzi o to, żeby Twoje biuro rachunkowe logowało się do Twojego KSeF-u. To nie ma sensu i tylko komplikuje sprawę. Twoim zadaniem jest wygenerowanie certyfikatu i przekazanie go do biura. Oczywiście różne biura rachunkowe mogą różnie podchodzić. Omawiam, jak to będzie działało w naszej kancelarii. W takiej sytuacji księgowi mają techniczne narzędzie, żeby obsługiwać Twoje faktury, nie logując się do Twojego KSeF-u, a Ty nadal trzymasz w ręku kontrolę nad dostępem. Dzięki temu proces w spółce wygląda potem tak samo jak w J D G. Certyfikat, integracja, automatyczne pobieranie faktur do księgowości, a po Twojej stronie tylko jedno zadanie. Wskazać, jeśli jakaś faktura zakupowa nie powinna być zaksięgowana, bo na przykład dotyczy wydatku osobistego. Reszta dzieje się automatycznie.
Certyfikat. Złoty klucz do automatyzacji. Niezależnie od tego, czy prowadzisz J D G czy spółkę, certyfikat KSeF to Twój złoty klucz. Generujesz go w module certyfikatów i uprawnień, a potem przekazujesz bezpiecznie swojemu biuru rachunkowemu. Biuro wgrywa go do programu księgowego i od tej pory Twoje faktury sprzedaży i zakupu spływają automatycznie do systemu księgowego. Dzięki temu nie musisz już segregować faktur, wysyłać P D F-ów mailem czy co miesiąc dostarczać papierowych teczek. Wszystko dzieje się w tle. Twoje biuro księguje tylko to, co faktycznie jest potrzebne. Jeśli jakaś faktura wpadła do KSeF-u omyłkowo i nie chcesz jej księgować, masz możliwość to zaznaczyć. Cała reszta jedzie na autopilocie. Ale pamiętaj, certyfikat to niezwykły plik. Ma termin ważności, trzeba go odnawiać i zabezpieczyć przed dostępem osób niepowołanych. To wciąż Ty jesteś administratorem dostępu, a biuro tylko operatorem technicznym. I dobrze, bo dzięki temu zachowujesz kontrolę, a jednocześnie korzystasz z pełnej automatyzacji. Nowa rzeczywistość. Szansa na poukładanie Twojej firmy. I tutaj dochodzimy do sedna. KSeF to nie jest tylko obowiązek podatkowy. To jest szansa, żeby poukładać procesy w Twojej firmie. Obieg dokumentów, dostęp pracowników, procedury awaryjne, relacje z biurem rachunkowym. Wszystko możesz uporządkować od nowa. Wyobraź sobie firmę, w której faktury nie giną w skrzynkach mailowych, nie zalegają na biurkach, nie trzeba ich wklepywać ręcznie. Wszystko dzieje się automatycznie, a Ty masz wgląd w czasie rzeczywistym w swoją sprzedaż i zakupy. To jest właśnie ta okazja. Możesz potraktować KSeF jak przykry obowiązek albo wykorzystać go jako narzędzie do rozwoju. Oczywiście są wyzwania. Awaria systemu, trzeba wiedzieć, jak wystawić fakturę offline i przesłać ją w terminie. Błąd w fakturze już nie anulujesz, musisz zrobić korektę. Urząd ma pełny wgląd w Twoje faktury, więc kontrole będą celniejsze. A jeśli przygotujesz się wcześniej, to wszystko staje się zwykłą procedurą, a nie problemem. Dlatego nie czekaj, już dziś zaloguj się do KSeF, sprawdź swoje oprogramowanie, porozmawiaj z biurem rachunkowym i zacznij testy. Zrób to nie tylko po to, żeby spełnić wymóg, ale po to, żeby Twoja firma była lepiej zorganizowana. Kto wykorzysta KSeF jako pretekst do uporządkowania procesów, ten w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku będzie spał spokojnie, zamiast walczyć z chaosem.
I pamiętaj, nie musisz robić tego sam, ale musisz zacząć na serio, bo KSeF nie będzie pytał, czy zdążyłeś, po prostu stare metody przestaną działać. Jeśli więc potrzebujesz wsparcia przy KSeF, szukasz rzetelnej księgowości, doradcy podatkowego, planujesz założenie spółki albo fundacji rodzinnej, skontaktuj się z nami, na pewno Ci pomożemy.